Dzień dobry! W dzisiejszym filmie rozpoczynamy pierwszą część wykładu poświęconego rozwojowi dziecka w okresie dzieciństwa. Skoncentrujemy się na tak zwanej drugiej erze rozwoju, która obejmuje czas od około 2-3 roku życia aż do wieku wczesnoszkolnego, czyli mniej więcej do 10-12 roku życia. Jest to okres bardzo intensywnych zmian, w którym dziecko stopniowo oddziela się psychologicznie od swoich opiekunów i zaczyna kształtować się jako samodzielna, autonomiczna osoba. W tym czasie dynamicznie rozwija się mowa, sprawność ruchowa oraz zdolność do kontrolowania emocji i zachowania. Coraz silniej pojawia się potrzeba decydowania o sobie. Dziecko chce wybierać, próbować, działać na własnych zasadach i sprawdzać swoje możliwości. To naturalny i niezwykle ważny element rozwoju, który prowadzi do kształtowania poczucia własnej odrębności. Kluczowym procesem tego etapu jest indywidualizacja. Budowanie obrazu samego siebie jako odrębnej osoby, posiadającej własne potrzeby, granice i kompetencje, a jednocześnie uczącej się funkcjonowania w relacjach z innymi. Ta część wykładu będzie stanowiła podstawę do dalszych rozważań nad rozwojem poznawczym, emocjonalnym i społecznym dziecka. Druga era rozwoju obejmuje okres od około 2-3 roku życia aż do 10-12. Jest to czas stopniowego, psychologicznego oddzielania się dziecka od opiekunów i kształtowania się go jako autonomicznej, samodzielnej jednostki. W tym okresie dziecko intensywnie rozwija nowe umiejętności. Coraz sprawniej posługuje się mową, lepiej kontroluje swoje ciało i poruszanie się, a także stopniowo zwiększa się jego zdolność do samokontroli emocji i zachowania. Te zmiany sprawiają, że dziecko coraz częściej chce decydować o sobie i swoich działaniach. Potrzeba samodzielności zaczyna być wyraźnie demonstrowana niemal na każdym kroku. Dziecko chce samo wybierać, próbować, działać i sprawdzać własne możliwości. Jest to naturalny i bardzo ważny element rozwoju. Kluczowym procesem charakterystycznym dla drugiej ery rozwoju jest proces indywidualizacji. Polega on na kształtowaniu poczucia własnej odrębności, autonomii oraz zdolności do samokontroli. To właśnie w tym czasie dziecko buduje podstawy obrazu samego siebie jako odrębnej osoby, która ma własne potrzeby, granice i kompetencje, a jednocześnie uczy się funkcjonować w relacjach z innymi. Wczesne dzieciństwo, czyli wiek poniemowlęcy, obejmuje drugi i trzeci rok życia dziecka. To okres bardzo dynamicznych zmian, w którym dziecko zyskuje coraz większą samodzielność, a jednocześnie nadal silnie potrzebuje obecności dorosłego. Na tym etapie dziecko zwykle porusza się już samodzielnie i potrafi zaspokajać wiele codziennych potrzeb. Umie się umyć, napić, zjeść, załatwić potrzeby fizjologiczne a także posługiwać się prostymi narzędziami, takimi jak ołówek, kredka czy grzebień. Mimo tej rosnącej samodzielności, nadal wymaga niemal nieustannej czujności i opieki ze strony dorosłych. Rozwija się również mowa. Dziecko mówi na tyle dobrze, że potrafi załatwić większość codziennych spraw w kontakcie z dorosłym. Jednocześnie coraz wyraźniej zaznacza swoją autonomię. Próbuje robić wiele rzeczy po swojemu, w swoim tempie, buntuje się, odmawia i bywa przekorne. To naturalny etap, w którym dziecko zaczyna sprawdzać, co mu wolno, a czego nie. Podstawowymi zadaniami rozwojowymi tego okresu są kształtowanie samokontroli oraz poczucia własnej odrębności. Bardzo ważna jest tu równowaga doświadczeń. Nadmiar sukcesów może prowadzić do przekonania, że wszystko mu wolno. Natomiast nadmiar porażek sprzyja zwątpieniu we własne możliwości i może stać się podstawą silnego poczucia wstydu oraz niepewności co do własnych kompetencji. Środkowe dzieciństwo, czyli wiek przedszkolny, obejmuje okres od 4 do 6 roku życia. Jest to czas bardzo intensywnego rozwoju psychicznego, społecznego i poznawczego dziecka. Na tym etapie podstawowym narzędziem kontaktu z innymi staje się słowo. Dziecko coraz swobodniej komunikuje się werbalnie, potrafi opisywać swoje potrzeby, emocje i intencje, a rozmowa staje się główną formą budowania relacji z rówieśnikami i dorosłymi. Równolegle dynamicznie rozwija się wyobraźnia, która znajduje wyraz w zabawie, fantazjowaniu i tworzeniu coraz bardziej złożonych scenariuszy działań. Bardzo ważnym zadaniem rozwojowym tego okresu jest nauczenie się zaspokajania własnych pragnień w sposób społecznie akceptowany i zgodny z kulturowymi wzorcami zachowania. Jeżeli dziecko opanuje tę umiejętność, dążenie do realizacji własnych potrzeb nie będzie wiązało się z paraliżującym lękiem, lecz z możliwością wykazania się inicjatywą. W efekcie dziecko staje się gotowe do wytrwałego angażowania się w obronę własnych interesów oraz do stanowczego, ale społecznie adekwatnego egzekwowania swoich praw. Ten etap stanowi ważny fundament dla dalszego rozwoju samodzielności, pewności siebie i kompetencji społecznych. Późne dzieciństwo, nazywane wiekiem szkolnym, obejmuje okres od około 6-7 do 10-12 roku życia. Jest to ostatni etap zaliczany do ery dzieciństwa i jednocześnie bardzo ważny moment przejściowy w rozwoju dziecka. W tym czasie obserwujemy wyraźne uniezależnienie się dziecka od rodziców oraz znaczny wzrost samodzielności. Coraz większą rolę zaczynają odgrywać inne środowiska, przede wszystkim szkoła i grupa rówieśnicza, a relacja z dorosłymi stopniowo zmienia swój charakter.
Dominującą formą aktywności staje się nauka. Rozpoczęcie edukacji szkolnej wprowadza dziecko w świat jasno określonych wymagań, zasad i ocen. To właśnie w tym kontekście kształtuje się poczucie kompetencji, które w dużej mierze zależy od tego, jak dziecko poradzi sobie z wymogami sytuacji szkolnej. Kompetencja oznacza tutaj nie tylko opanowanie kluczowych narzędzi kulturowych, takich jak czytanie, pisanie i liczenie, ale również umiejętności funkcjonowania w świecie społecznym w sposób dający poczucie satysfakcji. Dobrze rozwinięte poczucie kompetencji sprzyja pewności siebie, motywacji do działania oraz predysponuje dziecko do odnoszenia sukcesów w dalszym życiu. Rozwój fizyczny i motoryczny dziecka od drugiego roku życia aż do początku dojrzewania przebiega w sposób stosunkowo równomierny. W tym okresie dzieci rosną średnio od 5 do 8 cm rocznie i przybierają na wadze około 3 kg. We wczesnym dzieciństwie bardzo wyraźna jest tak zwana sensomotoryczna jedność. Oznacza to, że dziecko chce dotykać wszystkiego, co spostrzeże, a za każdym spostrzeżeniem niemal automatycznie podąża działanie. Poznawanie świata odbywa się przede wszystkim poprzez ruch i bezpośrednie doświadczenie. W drugim roku życia dziecko coraz pewniej chodzi, zaczyna biegać, wchodzić po schodach i skakać. Równolegle rozwija się tak zwana manipulacja specyficzna. Dziecko uczy się dostrajać swoje ruchy do wielkości, kształtu i odległości przedmiotów, a jego działania stają się coraz lepiej dopasowane do funkcji obiektów, z których korzysta. W trzecim roku życia dziecko potrafi już rzucać i kopać piłkę oraz zaczyna jeździć na rowerku trójkołowym. Pod koniec etapu wczesnego dzieciństwa osiąga względną samodzielność w poruszaniu się po najbliższym otoczeniu, co znacząco zwiększa jego autonomię. W okresie przedszkolnym obserwujemy duży postęp w opanowaniu mięśni dużych. Dziecko ma bardzo silną potrzebę ruchu i częstych zmian aktywności. Nie jest jeszcze w stanie długo skupić się na jednej czynności ruchowej. W wieku 5-6 lat sprawnie biega, skacze, przeskakuje, podskakuje, wspina się, uczy się jeździć na rowerze bez dodatkowych kółek, a także podejmuje próby tańca czy pływania. W wieku szkolnym następuje dalszy rozwój i doskonalenie koordynacji mięśni dużych, co pozwala dziecku na coraz bardziej precyzyjne, złożone i celowe formy aktywności ruchowej. Rozwój motoryczny dziecka przebiega etapami i już od końca pierwszego roku życia obserwujemy bardzo wyraźne postępy w zakresie kontroli ciała i koordynacji ruchów. Około 12-14 miesiąca życia dziecko potrafi stać samodzielnie i stawia pierwsze kroki. Jest to moment przełomowy, który znacząco poszerza jego możliwości eksplorowania otoczenia. W wieku około 15 miesięcy dziecko wchodzi po schodach na czworakach, chodzi już samodzielnie oraz zaczyna pchać zabawki na kółkach, co dodatkowo ćwiczy koordynację i równowagę.
Około 18 miesiąca życia potrafi ciągnąć za sobą przedmioty na sznurku oraz wchodzić po schodach z pomocą dorosłego. Ruchy stają się coraz bardziej celowe i skoordynowane. W wieku 2 lat dziecko sprawnie chodzi i biega, a także wchodzi samodzielnie po schodach, stawiając obie stopy na każdym stopniu. Rozwijają się również umiejętności manipulacyjne. Dziecko potrafi na przykład odkręcić wieczko słoika. W trzecim roku życia dziecko jeździ na trzykołowym rowerku, potrafi stać na palcach oraz wspina się na meble bez pomocy dorosłych i samodzielnie z nich schodzi, co świadczy o rosnącej pewności ruchowej. W wieku 4 lat dziecko wchodzi i schodzi po schodach, stawiając jedną nogę na każdym stopniu. Kopie dużą piłkę i nią rzuca, a także potrafi chodzić na palcach. W piątym roku życia umie podskakiwać na jednej nodze oraz uczestniczyć w niektórych grach z wykorzystaniem piłki, co wymaga już bardziej złożonej koordynacji ruchowej. Około 6 roku życia potrafi skakać przez skakankę, chodzić po narysowanej cienkiej linii oraz jeździć na rowerze, co świadczy o coraz lepszej równowadze, precyzji ruchów i kontroli całego ciała. Rozwój procesów psychicznych dziecka wiąże się z przejściem od myślenia sensomotorycznego do myślenia przedoperacyjnego, które jest jakościowo bardziej zaawansowane. Myślenie przedoperacyjne nie ogranicza się już wyłącznie do bezpośrednich działań ruchowych czy wrażeń percepcyjnych, ale zaczyna przebiegać na poziomie reprezentacji umysłowych. Oznacza to, że dziecko potrafi odtwarzać sekwencje zachowań nie tylko w realnych działaniach fizycznych, lecz także w swoim umyśle. Może myśleć o zdarzeniach, planować je i wyobrażać sobie ich przebieg, nawet jeśli aktualnie nie zachodzą one w rzeczywistości. W okresie przedszkolnym percepcja nadal dominuje nad rozumowaniem. Dziecko w dużej mierze opiera swoje sądy na tym, co widzi i czego bezpośrednio doświadcza, a myślenie logiczne dopiero się kształtuje. W wieku szkolnym następuje jednak wyraźny rozwój zdolności związanych z przyswajaniem i przetwarzaniem informacji o sobie oraz o otaczającym świecie. Uczeń zaczyna coraz bardziej dowolnie, czyli zależnie od własnej woli, koncentrować uwagę i obejmować nią większą liczbę elementów jednocześnie. Zmienia się również charakter pamięci, staje się ona coraz bardziej logiczna. Dziecko zaczyna stosować indywidualne strategie pamięciowe, które pomagają mu skutecznie zapamiętywać przyswajane treści. Stopniowo rozwija się także umiejętność ujmowania cech rzeczywistości z różnych punktów widzenia oraz łączenia informacji ze sobą. Dzięki temu dziecko potrafi wyjaśniać związki przyczynowo-skutkowe, analizować sytuacje, planować działania i przewidywać ich konsekwencje.
W tym okresie pojawiają się również operacje logiczne, takie jak szeregowanie, klasyfikowanie, posługiwanie się pojęciami przestrzeni, czasu czy prędkości, co stanowi ważny fundament dalszego rozwoju poznawczego. Piaget wyróżnił kolejne stadia rozwoju poznawczego dziecka, które opisują jakościowe zmiany w sposobie myślenia i poznawania świata. Pierwszym z nich jest stadium sensomotoryczne, obejmujące okres od urodzenia do około drugiego roku życia. W tym stadium myślenie pojawia się wyłącznie w toku czynności sensorycznych i motorycznych. Dziecko poznaje świat poprzez działanie, dotykanie, chwytanie, manipulowanie przedmiotami oraz poruszanie się. Doskonali się koordynacja działań zmysłowych i ruchowych, a obiekty oraz ludzie, w tym także własne ja, zaczynają być odróżniane od siebie i rozpoznawane jako trwałe. Pod koniec tego stadium pojawiają się początki mówienia oraz myślenia symbolicznego, które umożliwiają reprezentowanie rzeczywistości w umyśle. Kolejnym etapem jest stadium przedoperacyjne, trwające od około drugiego do siódmego roku życia. W tym okresie intensywnie rozwijają się język i myślenie symboliczne, co widoczne jest między innymi w zabawie na niby oraz w coraz bogatszym słownictwie dziecka. Myślenie ma jednak charakter egocentryczny. Dziecko ma trudność z przyjmowaniem perspektywy innych osób. W percepcji i rozumowaniu dominuje centracja, czyli skupianie uwagi na jednym, najbardziej widocznym aspekcie sytuacji oraz nieodwracalność myślenia, co oznacza trudność w odtwarzaniu w myśli przebiegu przekształceń. Dziecko nie potrafi jeszcze śledzić zmian krok po kroku, ma trudności z rozumieniem zasady stałości, a percepcja często przeważa nad logicznym rozumowaniem. W tym stadium dzieci potrafią grupować i klasyfikować niektóre przedmioty według jednej wybranej cechy, jednak nie są jeszcze zdolne do ponownej klasyfikacji tych samych obiektów według innej zasady. Kolejnym etapem rozwoju poznawczego jest stadium operacji konkretnych, które obejmuje okres od około 7 do 11 roku życia. W tym stadium działanie zaczyna być stopniowo zastępowane przez wnioskowanie, jednak nadal odnosi się ono głównie do konkretnych, bezpośrednio obserwowalnych właściwości przedmiotów. Rozwijają się operacje zdecentrowane i odwracalne, a dziecko opanowuje zdolność śledzenia przekształceń. Oznacza to, że potrafi w myśli odtworzyć przebieg zmian krok po kroku. W sytuacji konfliktu między tym, co widzi, a tym, co wynika z rozumowania, dziecko zaczyna opierać swoje sądy właśnie na rozumowaniu. Dzięki temu prawidłowo rozwiązuje zadania dotyczące zachowania stałości, np. ilości, masy czy objętości. W tym okresie obserwujemy również wyraźny postęp w zakresie operacji na liczbach. Kształtują się pojęcia, a dziecko potrafi łączyć dwie lub więcej klas przedmiotów w klasę nadrzędną, a także rozbijać klasę nadrzędną na kilka klas podrzędnych. Myślenie staje się coraz bardziej logiczne i uporządkowane.
Równolegle zmieniają się zachowania społeczne. Egocentryzm stopniowo ustępuje miejsca zdolności do przyjmowania perspektywy innych osób, co sprzyja lepszemu funkcjonowaniu w relacjach społecznych. Ostatnim stadium rozwoju poznawczego jest stadium operacji formalnych, rozpoczynające się około 12 roku życia i trwające do dorosłości. W tym etapie pojawia się myślenie abstrakcyjne, które nie wymaga już bezpośredniej obecności rzeczy czy zdarzeń. Dziecko, a następnie nastolatek, zyskuje zdolność rozważania różnych możliwości, formułowania hipotez oraz analizowania ich konsekwencji. Idee abstrakcyjne stają się przedmiotem analizy, syntezy i oceny, a pojęcia zostają całkowicie oderwane od konkretnych kontekstów, w których pierwotnie powstawały. Na tym etapie opanowane są pojęcia o wysokim stopniu abstrakcji, takie jak proporcja, energia, atom czy kategorie gramatyczne, np. rzeczownik, co umożliwia zaawansowane hipotetyczno-dedukcyjne myślenie. W rozwoju poznawczym dziecka kluczową rolę odgrywają różne formy reprezentacji, które pozwalają na przetwarzanie i utrwalanie informacji. Należą do nich naśladownictwo odroczone, zabawa symboliczna, rysunek, obraz umysłowy oraz mowa. Funkcja symboliczna oznacza, że dziecko potrafi posługiwać się symbolami, czyli znakami, które w pewnym stopniu przypominają to, co przedstawiają, lub są całkowicie arbitralne, nie wykazując żadnego podobieństwa do rzeczywistego obiektu. W wieku przedszkolnym charakterystyczny jest egocentryzm poznawczy. Dziecko nie jest w stanie przyjąć punktu widzenia innych osób i jest przekonane, że wszyscy myślą tak samo jak ono oraz mają podobne myśli. Wyrazem tego jest mowa egocentryczna. Dziecko często mówi do siebie w obecności innych osób, prowadząc tak zwane zbiorowe monologi i nie słucha tego, co mówią inni. W tym okresie często pojawia się także animizm, przekonanie, że wszystkie przedmioty są ożywione, szczególnie te, które się poruszają, oraz finalizm, wiara, że nic na świecie nie dzieje się przypadkowo, a wszystko powstaje w określonym celu. Około 6-7 roku życia dziecko zaczyna stopniowo uświadamiać sobie, że jego myślenie może różnić się od myślenia rówieśników. Kontakty społeczne z rówieśnikami stają się wówczas kluczowym czynnikiem osłabiającym egocentryzm poznawczy, wspierając rozwój zdolności przyjmowania różnych perspektyw. W stadium przedoperacyjnym dziecko wykazuje pewne charakterystyczne ograniczenia w myśleniu. Jednym z nich jest niezdolność do rozumienia przekształceń. Oznacza to, że obserwując sekwencję zmian zachodzących po sobie, dziecko skupia się wyłącznie na kolejnych stanach pośrednich. Nie potrafi natomiast zintegrować całej serii zdarzeń w kategoriach przyczynowo-skutkowych. Widzi jeden szczegół po drugim, ale nie potrafi połączyć ich w spójny proces.
Kolejnym ograniczeniem jest centracja, tendencja do koncentrowania się tylko na jednym aspekcie bodźca. Przykładowo, jeśli poprosimy dziecko, aby porównało dwa rzędy przedmiotów, pierwszy z 8 elementami i drugi z 5, ale bardziej oddalonymi od siebie, zazwyczaj wskaże ono rząd dłuższy wzrokowo, jako zawierający więcej elementów, nawet jeśli wie, że 8 to więcej niż 5. Trzecim istotnym ograniczeniem jest niezdolność do odwracalności myślenia. Dziecko nie potrafi cofnąć swojej linii rozumowania do punktu wyjścia. Na przykład, gdy pokażemy dwa rzędy monet, po 8 sztuk każdy, ułożone tak, że mają taką samą długość, dziecko poprawnie stwierdzi, że liczba monet jest równa. Jednak jeśli wydłużymy jeden z rzędów, zwiększając odstępy między monetami, dziecko przestaje dostrzegać, że w obu rzędach nadal jest tyle samo monet. Te ograniczenia są naturalnym etapem rozwoju poznawczego i stopniowo ustępują w miarę przechodzenia dziecka do stadium operacji konkretnych, kiedy myślenie staje się bardziej logiczne i zdecentralizowane. W okresie przedoperacyjnym dziecko posługuje się myśleniem prelogicznym, co oznacza, że częściej korzysta z intuicji niż logicznego rozumowania. Na tym etapie dziecko nie potrafi jeszcze zachować stałości, czyli utrzymać jednego wymiaru przedmiotu lub sytuacji w niezmienionej formie, jeśli zmieniają się inne wymiary. Zachowanie poszczególnych stałości rozwija się stopniowo. Stałość liczby pojawia się około 5-6 roku życia. Stałość powierzchni, masy i ilości cieczy rozwija się w wieku 7-8 lat. Stałość ciężaru pojawia się między 9 a 10 rokiem życia. Stałość objętości i liczby ciał stałych osiągana jest około 11-12 roku życia. Aby dziecko mogło prawidłowo zachować stałość, musi opanować odwracalność, czyli zdolność cofania myślowych działań do punktu wyjścia. Rozwinąć decentrację spostrzeżeń, czyli uwzględniać wszystkie aspekty bodźca, a nie koncentrować się wyłącznie na tym, co narzuca percepcja. Umieć śledzić przekształcenia i wyciągać z nich logiczne wnioski. Około 6-7 roku życia dziecko staje się zdolne do operacji umysłowych, co oznacza, że dostępne mu działania myślowe pozwalają na rozwiązywanie problemów dotyczących przedmiotów i zdarzeń, z którymi bezpośrednio się styka. To kluczowy moment w rozwoju poznawczym, który umożliwia logiczne rozumowanie w świecie konkretnych doświadczeń. W rozwoju poznawczym dziecka w wieku około 7-8 lat pojawiają się nowe ważne zdolności umysłowe. Pierwszą z nich jest szeregowanie, czyli inaczej seriacja. Oznacza to zdolność umysłowego porządkowania przedmiotów według określonego wymiaru, np. wysokości, długości czy ciężaru. Dziecko potrafi porównać różnice między poszczególnymi elementami i ułożyć je w logiczną kolejność. Kolejną umiejętnością jest klasyfikowanie, zdolność grupowania przedmiotów według określonego kryterium na podstawie podobieństwa między nimi. Dziecko zaczyna rozumieć, że różne obiekty mogą należeć do jednej kategorii, jeśli mają wspólne cechy.
W tym okresie rozwija się także zasada pojemności kategorii. Oznacza to rozumienie, że podkategorie mieszczą się w jednej szerszej kategorii. Na przykład jamniki i spaniele są podkategoriami psów, a psy z kolei mieszczą się w kategorii zwierząt. Dzięki tej umiejętności dziecko potrafi logicznie porządkować informacje i lepiej rozumie hierarchię pojęć w otaczającym go świecie. W rozwoju poznawczym warto wyróżnić różnicę między zachowaniami sensomotorycznymi a werbalnymi. W zachowaniach sensomotorycznych bieg zdarzeń w aktywności dziecka zależy od szybkości wykonywania czynności sensorycznych i motorycznych. W praktyce oznacza to, że inteligencja sensomotoryczna działa stosunkowo wolno i ogranicza się do bezpośrednich fizycznych czynności dziecka. Myślenie w tym obszarze przebiega w sposób liniowy, krok po kroku, w zależności od aktualnych działań. Z kolei zachowania werbalne umożliwiają dziecku myślenie w zinternalizowanym języku. Dzięki temu czynności reprezentowane słownie mogą być wykonywane znacznie szybciej, w tempie myślenia, a nie tylko w tempie ruchu. Język pozwala na myślenie wykraczające poza aktualnie wykonywane czynności, umożliwia posługiwanie się wieloma elementami jednocześnie i w sposób uporządkowany. W ten sposób myślenie werbalne staje się bardziej złożone, elastyczne i efektywne niż myślenie sensomotoryczne. W okresie przedszkolnym u dzieci często pojawia się egocentryzm poznawczy, czyli trudność w przyjmowaniu punktu widzenia innych osób. Wyraża się on w różnych formach myślenia. Jednym z przejawów jest animizm, tendencja do traktowania przedmiotów jak istot żywych, przypisywania im intencji i uczuć. Dziecko może na przykład uważać, że zabawka czuje się smutna, jeśli ją odłoży. Kolejnym przejawem jest artyficjalizm, przekonanie, że wszystkie rzeczy zostały stworzone przez człowieka lub boską moc i funkcjonują według wzoru ludzkiej wytwórczości. Dziecko może sądzić, że góry, rzeki czy chmury powstały tak, jakby ktoś je zaprojektował i zbudował. Trzecim aspektem jest finalizm, czyli przekonanie, że wszystko dzieje się w określonym celu i nic nie powstaje przypadkowo. Dziecko często zadaje pytania, dlaczego, w nadziei, że znajdzie celowe wytłumaczenie dla każdego zdarzenia lub przedmiotu. Te przejawy egocentryzmu są typowe dla myślenia przedoperacyjnego i stopniowo maleją w miarę kontaktu dziecka z rówieśnikami i nauką logicznego rozumowania. Rozwój rysunku dziecięcego jest ważnym wskaźnikiem rozwoju poznawczego, motorycznego i symbolicznego dziecka. Rysowanie nie jest wyłącznie formą zabawy. To także sposób, w jaki dziecko wyraża swoją wiedzę o świecie i własne doświadczenia. Najwcześniejszym etapem są bazgroty nieprzedstawiające. Powstają one jako efekt pozostawiania początkowo przypadkowych śladów ołówka, kredki lub pisaka na papierze. Dziecko eksperymentuje ruchem ręki i samym aktem rysowania, nie przypisując jeszcze tym śladom konkretnego znaczenia.
Z czasem pojawiają się bazgroty przedstawiające. Dziecko zaczyna nadawać swoim rysunkom sens i intencje. Najczęściej przedstawiane są postacie ludzkie oraz zwierzęta, rysowane w bardzo uproszczonej formie, na przykład jako tak zwane głowonogi, czyli połączenie okręgu i linii prostych. Kolejnym etapem jest idioplastyka, określana również jako schemat rysunkowy. Dziecko odkrywa i zaczyna stosować typowe dla danej kultury symbole graficzne, charakterystyczne sposoby przedstawiania człowieka, domu czy drzewa. Te schematy są powtarzalne i stopniowo utrwalają się w rysunkach. W okresie realizmu intelektualnego rysunki odzwierciedlają przede wszystkim to, co dziecko wie o rzeczywistości, a nie to, co aktualnie widzi. Dziecko nie uwzględnia jeszcze perspektywy wzrokowej, dlatego może na przykład narysować rybę z dwojgiem oczu, mimo że z jego punktu widzenia widoczne jest tylko jedno. Dopiero na etapie realizmu wizualnego dziecko zaczyna rysować to, co faktycznie jest widoczne z określonego punktu widzenia. Pojawia się większa dbałość o proporcje, perspektywę oraz wierność odwzorowania rzeczywistości. Cały ten proces pokazuje, jak rysunek ewoluuje od spontanicznej aktywności ruchowej do coraz bardziej złożonej formy poznawania i interpretowania świata. Rozwój pamięci u dzieci przebiega etapami i obejmuje zarówno pamięć krótkotrwałą, jak i umiejętność stosowania różnych strategii zapamiętywania. Już w wieku 4-5 lat dziecko potrafi odtworzyć szereg złożony z 4 cyfr, a większość sześciolatków radzi sobie z szeregiem sześciocyfrowym. Młodsze dzieci korzystają z nauczonych strategii pamięciowych, tylko w określonych sytuacjach i zwykle potrzebują przypomnienia o ich użyciu. Nie potrafią jeszcze spontanicznie stosować tych strategii ani przenosić ich na nowe zadania. W wieku szkolnym uczniowie coraz lepiej wykorzystują posiadane strategie w różnych dziedzinach i stopniowo uczą się je modyfikować w zależności od potrzeb. W tym okresie rozwija się również metapamięć, czyli świadomość własnych procesów pamięciowych. Dziecko potrafi oceniać skuteczność strategii i wprowadzać zmiany, gdy nie przynoszą oczekiwanych rezultatów. Wczesne lata życia wiążą się też z tak zwaną amnezją dziecięcą, niezdolnością przypomnienia sobie wydarzeń z pierwszych lat życia. Jednocześnie około trzeciego roku życia zaczyna się rozwijać pamięć autobiograficzna, zbiór wspomnień dotyczących własnej przeszłości, który stanowi podstawę poczucia ciągłości życia i budowania tożsamości jednostki. Dzieci uczą się coraz bardziej skutecznych sposobów zapamiętywania informacji, zwanych strategiami pamięciowymi. Pierwszą z nich jest próbowanie i powtarzanie. Dziecko wielokrotnie powtarza słowa, ruchy lub czynności, zarówno na głos, jak i w myślach. Już dwulatki mogą stosować tę strategię, a starsze dzieci i dorośli korzystają z niej w różnych sytuacjach, aby utrwalić informacje. Drugą strategią jest grupowanie i organizowanie materiału do zapamiętania. Polega ono na łączeniu elementów w grupy ułatwiające pamiętanie, na przykład planując zakupy przy jednym stoisku.
Już u dwulatków pojawiają się proste zbitki, a u starszych dzieci strategia staje się bardziej skuteczna dzięki korzystaniu z kilku szerokich kategorii zamiast wielu wąskich. Kolejną metodą jest elaboracja, czyli opracowywanie materiału. Dziecko poszukuje wspólnych znaczeń lub odniesień dla rzeczy, które ma zapamiętać. Przykładem może być kojarzenie imienia nowo poznanej osoby z jakimś przedmiotem lub słowem. Strategia ta pozwala powiązać nową wiedzę z tym, co już dziecko zna. Ostatnią omawianą strategią jest systematyczne przeszukiwanie. Dziecko przegląda pamięć w poszukiwaniu informacji. 3 i 4-latki stosują tę metodę, przeszukując rzeczywiste przedmioty w swoim otoczeniu, natomiast starsze dzieci potrafią przeszukiwać pamięć wewnętrzną, czyli swoje wcześniejsze doświadczenia i wiedzę, aby znaleźć potrzebną informację. Dziękuję za uwagę. Jeśli temat Cię zainteresował, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, jakie zagadnienia z psychologii chciałbyś zobaczyć w kolejnych materiałach. Twoja opinia jest dla mnie bardzo ważna i pomoże przygotować kolejne interesujące treści. Do usłyszenia!